Kanał Historia Realna. Dzisiaj na kanale Historia Realna mieliśmy jeden film. Pierwszy z nich to Wojna w dwa tysiące dwudziestym szóstym. Podsumowanie roku na froncie. Rosja wygrywa? W dwa tysiące dwudziestym piątym roku rosyjska ofensywa na Ukrainie przyniosła powolne, ale znaczące postępy, w tym zdobycie miasta Pokrowsk i okrążenie sił ukraińskich w Myrnogradzie. Ukraińcy odnieśli sukcesy w działaniach na morzu, uszkadzając rosyjski okręt podwodny klasy Warszawianka oraz w kontratakach, odbijając część Kupiańska. Rosja dysponuje przewagą w dronach i siłach pancernych, jednak jej straty ludzkie są bardzo wysokie. W dwa tysiące dwudziestym szóstym roku możliwe są dalsze walki lub rozmowy pokojowe, które jednak militarne strony oceniają sceptycznie. Ukraińcy uszkodzili okręt klasy Warszawianka w porcie Noworosyjsk, wykorzystując pierwszy potwierdzony atak podwodnego bezzałogowca, co przełamało rosyjskie zabezpieczenia, stanowiąc znaczący sukces przy ograniczonym wpływie na front lądowy. Rosja zdobyła Pokrowsk i okrążyła Myrnograd, angażując siły o wielkości całej armii na zdobycie jednego powiatowego miasta, co pokazuje powolne tempo postępów. Ukraińska armia operuje na około sześćdziesięciu procent etatowych stanów, co odpowiada około sześciuset tysięcy żołnierzy z miliona etatowego stanu, z dużymi brakami kadrowymi i falą dezercji sięgającą około czterdziestu tysięcy w ostatnich dwóch miesiącach dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Fala dezercji w ukraińskich siłach zbrojnych związana jest z perspektywą rozmów pokojowych i amnestii. Po rosyjskiej stronie odnotowano znacznie mniejszy poziom dezercji, wynoszący około pięć procent rocznie, co odpowiada około trzydziestu tysięcy żołnierzy. Obecna wojna charakteryzuje się dominacją bezzałogowych systemów. Drony F P V i większe drony rozpoznawcze znacząco zwiększają skuteczność artylerii i rozpoznania, czyniąc tradycyjne masowe kolumny pancerno-zmechanizowane podatnymi na zmasowany ogień i ataki. Rosjanie utrzymują przewagę w liczbie dronów i piechoty, a ich piechota morska walczy w zmodyfikowanych taktykach z użyciem małych grup szturmowych, co przy ograniczonym wsparciu ciężkiej broni generuje wysokie straty. Ukraińcy skutecznie rażą rosyjską infrastrukturę petrochemiczną i przeprowadzili najskuteczniejszy kontratak roku pod Kupiańskiem, odbijając zachodnią część miasta i izolując rosyjskie zgrupowanie. Rosja ma przewagę zasobów ludzkich i sprzętowych, ale koszty ofensyw są wysokie. Rozmowy pokojowe są mało prawdopodobne do zawarcia trwałego rozejmu, gdyż Rosji militarna perspektywa nie sprzyja zatrzymaniu walk. Oddanie przez Ukrainę obwodu donieckiego nie oznacza automatycznego upadku kraju, o ile obie strony wycofają się i zachowają ustalenia pokojowe. Jeśli Rosja złamie porozumienia, droga do dalszych ofensyw stanie otworem. Rosjanie rozwijają specjalne jednostki Rubikon do działań bezzałogowych, które skutecznie infiltrują i niszczą ukraińskie pozycje, często przyczyniając się do sukcesów w walkach manewrowych.
Kanał KREMLINKA SHOW. Dzisiaj na kanale KREMLINKA SHOW mieliśmy jeden film. Pierwszy z nich to Marek Meisser, z najgorszych scenariuszy materializują się wszystkie, mówi Biełousow. Rosja zmaga się z poważnymi problemami w trzech obszarach: wewnętrznych, zewnętrznych oraz perspektywicznym kryzysem gospodarczym. Awaria mobilnej platformy startowej, kosmicznej, opóźnia załogowe loty, a brytyjska firma Raven Property Group walczy w arbitrażu o utracone magazyny o łącznej powierzchni prawie dwóch milionów metrów kwadratowych. Rosyjska gospodarka znajduje się w stagnacji, z rosnącym zadłużeniem, spadkiem inwestycji i demograficznym kryzysem, co potwierdzają analizy bliskie Kremlowi. Według Instytutu Prognoz Gospodarczych wszystkie kluczowe ryzyka zostały zrealizowane do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Niedobory na rynku pracy, opóźnienia technologiczne, spadające dochody z eksportu węglowodorów, wysokie obciążenia obronne oraz sankcje doprowadziły do wzrostu gospodarczego w dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wynoszącego zero przecinek siedem procent. Prognozy na kolejne lata są pesymistyczne. Produkcja metali i materiałów budowlanych spada, szczególnie metali żelaznych i nieżelaznych, co zagraża kompleksowi wojskowo-przemysłowemu. Inwestycje budżetowe spadły realnie o jedenaście przecinek jeden procent w dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a prywatny biznes notuje spadki o jeden przecinek cztery do jeden przecinek siedem procent w kolejnych kwartałach. Brytyjska firma Raven Property Group domaga się arbitrażu za utratę magazynów o łącznej powierzchni niemal dwóch milionów kwadratowych w kilku rosyjskich miastach. Rosyjski sąd arbitrażowy uznał przeniesienie aktywów za nieważne, co może prowadzić do dalszych sporów międzynarodowych. Drony ukraińskie uszkodziły rosyjski okręt podwodny oraz zaatakowały statki transportowe u wybrzeży Morza Kaspijskiego, co poważnie utrudnia przesył broni i sprzętu z Iranu. Węgierska państwowa grupa M W M podpisała pięcioletni kontrakt na dostawy dwóch miliardów metrów kwadratowych L N G rocznie ze Chevronem z U S A, co oznacza odejście od rosyjskiego gazu i zwiększoną zależność od U S A. Rząd planuje wzrost długu publicznego z trzydziestu ośmiu i pół biliona rubli do dwustu trzydziestu ośmiu i pół biliona rubli do dwa tysiące czterdziestego drugiego roku, co przekracza obecny P K B i grozi scenariuszem kryzysu podobnym do greckiego. Fundusz Dobrobytu Narodowego ma aktywa warte tylko około cztery biliony rubli, co pokryje deficyt budżetowy na rok. Bank Centralny Rosji codziennie udziela pożyczek na biliony rubli, co ukrywa inflację i zwiększa koszty obsługi długu, prowadząc do spirali zadłużenia i pogorszenia sytuacji gospodarczej. Kanał Układ Sił. Dzisiaj na kanale Układ Sił mieliśmy jeden film. Pierwszy z nich to U S A zawieszają umowę technologiczną z Wielką Brytanią. Stany Zjednoczone zawiesiły realizację umowy technologicznej z Wielką Brytanią, podpisanej w sierpniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku podczas wizyty Donalda Trumpa.
Przyczyną są napięcia dotyczące dostępu do rynku brytyjskiego oraz różnice w standardach produkcji żywności i usług cyfrowych. W tle pozostają także kwestie polityczne i gospodarcze, w tym brak wsparcia Londynu dla niektórych decyzji Waszyngtonu, na przykład w sprawie Iranu czy traktatów z Rosją. Microsoft i Nvidia zapowiedziały miliardowe inwestycje w Wielkiej Brytanii. Jednak realizacja kontraktów napotyka na bariery regulacyjne i polityczne. Donald Trump zarządził całkowitą blokadę tankowców objętych sankcjami wpływających do i z Wenezueli, uznając reżim Nicolasa Maduro za organizację terrorystyczną. To może poważnie uderzyć w dochody Wenezueli ze sprzedaży ropy, której głównym odbiorcą są Chiny. Po ogłoszeniu blokady ropa zdrożała o jeden procent, co wpływa na globalną sytuację energetyczną. trzydzieści cztery państwa europejskie podpisały konwencję powołującą komisję w Hadze, która ma formalizować i potwierdzać roszczenia osób poszkodowanych przez rosyjską agresję. Do tej pory zarejestrowano osiemdziesiąt sześć tysięcy zgłoszeń zniszczeń. W Unii Europejskiej toczy się dyskusja o wykorzystaniu zamrożonych dwieście dziesięć miliardów euro z rosyjskiego banku centralnego na wsparcie Ukrainy. Belgia, która przechowuje sto osiemdziesiąt pięć miliardów euro, domaga się gwarancji finansowych na wypadek konieczności zwrotu środków. Niektóre kraje U E proponują alternatywne sposoby finansowania, w tym wspólne zadłużenie, aby uniknąć ryzyka odwetu ze strony Rosji oraz zapewnić stabilność finansową. Kanał Układ Otwarty. Dzisiaj na kanale Układ Otwarty mieliśmy dwa filmy. Pierwszy z nich to dlaczego korona Grzegorza Brauna przeskoczyła Konfederację Bosaka i Mentzena. Grzegorz Braun zyskuje na popularności, wyprzedzając Konfederację Bosaka i Mentzena, głównie kosztem wyborców Prawa i Sprawiedliwości oraz Konfederacji. Wzrost poparcia Brauna wynika z jego wizerunku jako antypolityka, a nie z konkretnego programu politycznego. Sondaże pokazują, że prawicowi wyborcy mają coraz więcej alternatyw, podczas gdy liberalna opozycja jest bardziej ograniczona. Zmiany demograficzne w Polsce oraz rosnące zmęczenie wojną i obecnością Ukraińców wpływają na przesunięcia w elektoracie. Braun osiąga w sondażach wynik dwucyfrowy, około dziewięć do dziesięciu procent, a jego partia staje się realną trzecią siłą polityczną w Polsce, wyprzedzając Konfederację, która spada poniżej piętnastu procent. Braun przejmuje głównie młodszych wyborców poniżej czterdziestu lat z PiS, podczas gdy PiS utrzymuje poparcie przede wszystkim w grupie sześćdziesięciu plus. Konfederacja traci wyborców prawicowych na rzecz Brauna, zwłaszcza z powodu wewnętrznych konfliktów i braku jedności między Bosakiem a Mentzenem. Po stronie liberalnej scena polityczna jest mniej zróżnicowana, a partie takie jak Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, P S L czy Lewica nie mają stabilnej pozycji, co ogranicza odpływ wyborców z tej strony. Poparcie dla Brauna wynika z jego stylu politycznego, bycia poza systemem, antypolityką, wyrazistością i brakiem autocenzury. W badaniach jakościowych wykazano, że negatywne nastawienie do Ukrainy i Izraela istotnie wpływa na wzrost poparcia dla Brauna.
Szczególnie wśród wyborców, którzy wcześniej głosowali na PiS. Grupa wyborców powyżej sześćdziesięciu lat rośnie i będzie coraz bardziej dominująca, co oznacza, że partie potrafiące skutecznie do niej dotrzeć mają większe szanse na sukces. Znaczna część elektoratu, w tym wyborcy Koalicji Obywatelskiej, Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i Konfederacji, deklaruje gotowość do głosowania na nowe partie, co świadczy o niestabilności i dużych ruchach na scenie politycznej. Historycznie najniższe poparcie dla dwóch głównych kandydatów prezydenckich oraz najsłabsi liderzy w historii powodują poszukiwanie alternatyw, co sprzyja wzrostowi partii takich jak Braun. Drugi film na kanale to siedemnasty dwunasty Bruksela i auta spalinowe, Rosja i okupowane terytoria Ukrainy, Belgia a rosyjskie aktywa. Komisja Europejska wycofała się z planu całkowitego zakazu sprzedaży nowych aut spalinowych do dwa tysiące trzydziestego piątego roku, ustalając zamiast tego dziewięćdziesiąt procent redukcję emisji C O dwa w ciągu dekady. Rosja odrzuca kompromis dotyczący okupowanych terytoriów Ukrainy, domagając się zwrotu pięciu obwodów. Belgia nadal sprzeciwia się wykorzystaniu zamrożonych rosyjskich aktywów, pomimo gwarancji Komisji Europejskiej. Parlament Europejski zatwierdził ochronną klauzulę w umowie handlowej z blokiem Mercosur, a litewska policja rozbiła grupę przestępczą używającą balonów do przemytu papierosów z Białorusi. Komisja zaproponowała także zmiany w zasadach państwowej pomocy dla pobudzenia rynku mieszkaniowego w U E. Kanał A I News and Strategy Daily. Dzisiaj na kanale A I News and Strategy Daily mieliśmy jeden film. Pierwszy z nich to ChatGPT four times Faster Image Update versus Google Nano Banana Pro. I ran nine brutal tests. Test porównawczy nowych funkcji generowania i edycji obrazów w ChatGPT pięć dwa kontra Google Nano Banana Pro na podstawie dziewięciu wyzwań o charakterze biznesowym. Nano Banana Pro okazał się zdecydowanie lepszy pod względem jakości, szybkości generowania oraz przydatności do profesjonalnych zastosowań, zwłaszcza przy tworzeniu diagramów i wizualizacji wymagających logicznego rozumowania. ChatGPT pięć dwa, mimo wprowadzenia pętli samokorekty i deklaracji czterokrotnie szybszego generowania, nie spełnił oczekiwań i często generował nieczytelne lub błędne obrazy. ChatGPT pięć kropka dwa generuje obrazy na podstawie kodu wizualizującego diagramy, co prowadzi do częstych błędów w ułożeniu elementów i nieczytelnych wyników. Nano Banana Pro stosuje wbudowane rozumowanie w procesie generacji, rzadziej popełniając błędy. Pomimo deklaracji ChatGPT o generowaniu obrazów do czterech razy szybciej, realne testy wykazały, że Nano Banana Pro tworzy obrazy szybciej i bez długich pętli korekcyjnych. Nano Banana Pro wykazał przewagę we wszystkich testach, takich jak realistyczne odwzorowanie celebrytki, czytelne i poprawne diagramy biznesowe oraz poprawne edycje. Częste błędy ChatGPT pięć dwa dotyczą wizualizacji, niedokładnego wykonania diagramów oraz braku estetycznego dopracowania elementów.
Prowadzący podkreśla, że oficjalne benchmarki nie oddają rzeczywistej jakości i przydatności modeli do zastosowań biznesowych. Dlatego warto przeprowadzać własne testy. Nano Banana Pro sprawdza się jako narzędzie do szybkiego tworzenia profesjonalnych diagramów i wizualizacji do prezentacji, nawet przy złożonych zadaniach wymagających logicznego rozumowania i spójności danych. Prowadzący rekomenduje Nano Banana Pro jako obecnie najpewniejszy model do tworzenia obrazów do zastosowań biznesowych. Kanał Wesrot. Dzisiaj na kanale Wesrot mieliśmy jeden film. Pierwszy z nich to OpenAI is, is Hiding the Truth. OpenAI wypuściło model G P T pięć dwa, który po raz pierwszy przewyższa ludzkich ekspertów w realizacji złożonych projektów ocenianych w benchmarku G D P Val, osiągając sześćdziesiąt procent wskaźnik wygranych i siedemdziesiąt cztery i jedna dziesiąta sumę wygranych i remisów. Pomimo tego kilku badaczy i pracowników ekonomicznych OpenAI odeszło, zarzucając firmie ukrywanie negatywnych skutków A I dla rynku pracy. Dane z badań Anthropic i Stanford wskazują na znaczący spadek zatrudnienia wśród młodych pracowników, szczególnie w branży programistycznej, co może zwiastować poważne zmiany w strukturze zatrudnienia i nadchodzące trudności na rynku pracy. W grudniu dwa tysiące dwudziestego piątego G P T pięć dwa osiągnął sześćdziesiąt procent wskaźnik wygranych i siedemdziesiąt cztery i jedna dziesiąta procent sumę wygranych i remisów w benchmarku G D P Val, przewyższając ludzkich ekspertów z około dwunastoletnim doświadczeniem w czterdziestu czterech branżach. Ekonomiczny badacz Tom Cunningham oraz szefowa komunikacji Hannah Wong odeszli z firmy, przy czym Cunningham zarzucał zespołowi odejście od rzetelnych badań na rzecz propagandy. Badania Anthropic i Stanford wskazują na dwudziestoprocentowy spadek zatrudnienia wśród pracowników dwadzieścia dwa dwadzieścia pięć lat, zwłaszcza.